Summer Dying Loud dwa tysiące dwudziesty drugi, What the Fuzz Podcast. Ja jestem Zdan, a z nami siedzą...
Tu ja Szmaragd z zespołu wij.
Oraz Palec z zespołu wij.
Dobra. Niby było promo, niby było demo, ale dla większości słuchaczy i sceny zespół wij pojawił się e, bardzo z zaskoczenia i już sformowany. Proszę mi opowiedzieć całą koncepcję na ten zespół i jak to się wszystko stało.
Ja myślę, że tutaj mastermindem i Obersturmbannführerem jednak jest Palec. Po prostu któregoś pięknego dnia Palec, zdaje się, że za pośrednictwem naszego wspólnego kumpla z zespołu Hipnozaur, przyszedł do mnie i pokazał, że ma fajowskie riffy. Ja powiedziałam, dobra, fajnie, są nieprzekombinowane, biorą za jajca, róbmy to.
No to tak generalnie w wielkim skrócie, ale w sumie jakby geneza tego powstania tego zespołu jest trochę dłuższa, bo od parę lat wcześniej już kiedyś no, wiązało się z tym, że jeden z członków zespołu po prostu nie przyszedł na próbę i, i tak sobie siedziałem, grałem na gitarze i w pewnym momencie pod rękę wpadł mi oktawer i stwierdziłem, kurde, może rozepnę sygnał gitarowy i będę grał przez bas, basowy wzmacniacz i gitarowy. No jakoś mi to zażarło i potem zacząłem sobie tam gdzieś tam w zaciszu domowym robić jakieś riffy, jakieś numery i no jakoś coś wyłoniło się coś konkretnego z tej czeluści. No i później jak już parę numerów miałem zrobionych, to postanowiłem właśnie, że poszukam kogoś na wokal, ale stwierdziłem, że kolejnego ryczącego, spoconego gościa na wokalu to po prostu jest bez sensu robić taką identyczną kapelę jak ze wszystkim i jak, jak wszystkie inne są, więc postanowiłem na żeńs-, postawiłem na żeński głos. Jakoś tak się złożyło właśnie, że wtedy spotkałem się kiedyś na jakiejś imprezie z Farfem ze zespołu Hipnozaur i on mi właśnie polecił Marysię. No i tak to się potoczyło.
O, no dobra, ale czy urodzona, czy jak zespół się rodził, to czy koncepcja muzyczna była jakby urodzona od razu, czy się docierała? W sensie, czy, czy najpierw próbowano tego i tego i tego, a nie wyszło i stwierdziliśmy, zrobimy sobie tak, czy na, od razu było nie, nie, tak wiemy, to będzie to dobrze, to jest, to jest, to jest w porządku.
W moim odczuciu było tak, że na początku mieliśmy trochę aspiracje, żeby bardziej jeszcze seventisowo brzmieć, ale gdzieś tam od tego naturalnie jakoś odeszliśmy. Trochę też nie chcieliśmy być kolejnym zespołem w mundurze, wiesz, w dzwonach i jakby odtwarzać i odtwarzać.
Mm.
Ohoho.
E, telefon od szatana, ale odbierzemy za chwilę, bo teraz mamy ważniejsze sprawy. <laughs> Także e, trochę naturalnie nam to ewoluuje chyba w coraz cięższą stronę, tak to widzę, e, że gdzieś tam wymieszaliśmy, wiesz, każdy z nas ma bardzo różny background muzyczny i eklektyczne gusta i gdzieś to się przekłada na, na nowe numery, które powstają.
Aha. Czyli, czyli był inny pomysł, ale nie ma. Dobra, to teraz oczywiście pytanie, które trzeba zadać milion pięćset razy, ale trzeba, bo wszyscy chcą widzieć. Czy yy, rozumiem, że brak basu jest rzeczą programową? Tak ma być i to nie jest przypadek.
Nie, to nie jest przypadek, to było zaplanowane, zresztą jak mówiłem chwilę wcześniej, szatan się dobija, dobija się.
Szatan się dobija.
<laughs> Dopuścimy go do naszych serc, ale za chwilę.
Chcę, chcę, chcę być, chcę być, chcę być, żebyśmy byli z nim w przymierzu, ale to za moment.
To za moment będziemy z nim w przymierzu oczywiście. Tak, to jest zamierzony cel. Generalnie chodziło to, bo to granie jednocześnie jakby barwą basową i gitarową, no to jest, też jest pewne ograniczenie. Te ograniczenia właśnie jakby powodują to, że człowiek zaczyna zupełnie inaczej myśleć, no przynajmniej w moim wypadku, na temat jak podejścia do instrumentów, w jaki sposób się komponuje, te, wymyśla te numery, jak się je tworzy, jak one też brzmią. No i to, to jest taki po prostu łańcuch, który ciągnie za sobą kolejne, kolejne skutki. Ale zamierzenie było jak najbardziej.
Okej, czyli to jest programowy pomysł, tak ma brzmieć, tak ma być.
Tak, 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 tak.
Dobra. Teraz pytanie. Jak bardzo nudzi, albo może w ogóle nie nudzi, ale w to powątpiewam, e, mówienie o was, ponieważ macie kobiecy wokal i macie seventiesy i macie, i macie, ta, o Jezus, e, Boże jedyny.
Wagina!
Pamiętacie, tylko seks pomiędzy mężczyznami jest naprawdę męski. W każdym razie, e, ponieważ macie odpowiednie teksty i macie seventiesy i macie kobiecy wokal, no to occult rock, occult rock i to się powtarza przez wszystkie przypadki w każdej recenzji.
Occult rock, suck me cock. Nie, a tak naprawdę nie, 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 bo jakoś mnie to nie boli specjalnie, bo uważam to za mega ciekawy gatunek, tylko jak, jak zawsze staram się na to nałożyć jeszcze, wiesz, trochę więcej siebie i coś czymś to jeszcze podszprycować, nie?
<laughs> Okej. Okay.
Ale okultyzm bardzo zacny kierunek, bardzo nas interesuje również.
Mm.
<laughs>
Ach, no proszę bardzo.
Więc czemu nie? Myślę, że trochę nawet wyglądamy jak kowen, szczerze mówiąc, jest nas trójka i wystarczy, że któryś z nas zapuści wąsy. Mam nadzieję, że nie ja. <laughs> I kto wie.
Eee,
Także porównanie gdzieś tam jest zasadne, myślę.
czyli Witchcraft destroys minds and reaps souls.
Oczywiście. Ale zdecydowanie mniej destroys minds and souls niż chrześcijaństwo.
Doskonale. A nie, to nasze ulubione. To, to ja jestem w ogóle... Ponieważ nihilizm, nihilizm powinien się opierać na coraz większym chrześcijaństwie ludzkości. Co? Ni...
Przestań, nie bluźnij.
<laughs> Nie blue.
Już, już prawie sobie powoli odchodzi w niepamięć, coraz małymi kroczkami, ale sukcesywnie.
No. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Kontrofensywa się zbliża, podejrzewam. Już puka do twych drzwi. Eee, pobiegniesz je otworzyć. Dobra. Venom był. Type O Negative było.
Co będzie następne? A coś być musi, bo podejrzewam, że to będzie tradycja, tak bym rzekł. Tak, tak, tak mam podejrzenie ciężkie. Co będzie następne i dlaczego chcemy wszyscy, żeby to była Manilla Road?
My ze Zdanem jesteśmy fanami Manili, co do palca powątpiewam, ale ja absolutnie kocham Manila Road, także kto wie, może mi się uda...
Pamiętaj, zgubieni w nekropolii, jak będą to...
Tak.
<laughs>
E, może uda mi się przeforsować ten pomysł. Wiesz co, e, ja tak jak ty zresztą mam trochę background tłumacza, więc bardzo mnie e, po prostu gdzieś tam cieszy wewnętrznie znajdywanie fajnego polskiego odpowiednika tekstów, numerów, które lubię. E, no nie ukrywam, gdzieś tam chodzi po głowie Batory.
O, Woman of Dark Desire.
Chodzi mi po głowie też, tu cię może zdziwię, pokombinowanie z Darkthrone, bo uważam, że mają zajebiste teksty.
Niektóre są mega fajne. Raised on Rock. <laughs> Sold my soul to Manila. Darkthrone to ma najlepszą okładkę nowego albumu.
Tak, uważam, że ta jazda na łyżwach jest wspaniała po prostu.
To jest, ja uważam, że z, ja uważam, że z wersją, z wersją limitowaną powinien być łyżwy do tego albumu.
Tak.
To jest najlepszy pomysł.
Jakby bardzo mi się podoba ten przekaz, kochamy zimę, jebać życie, jedziemy dalej. To jest wspaniałe.
Tak, tak. Poza tym zrobię taką okładkę, jak będę chciał, ponieważ poza tym należy pamiętać, Big Sunglasses, Cool Band. Eee, jak to mawiał Fenriz. Dobra, a kiedy ta epka będzie? I ile będzie na niej numerów? I jakie będą stylistycznie? I w ogóle proszę więcej. More info.
Na epce są cztery numery, dobrze pamiętam? Cztery numery. Yy, ukaże się, wydaje mi się, w październiku. Tak, jakoś zdaje się z początkiem października, nakładem Piranha Music. Co tam będzie? Będzie kilka kawałków, które dzisiaj zgraliśmy um, i będzie właśnie coverek Type'ów, o którym powiedziałeś.
Type O Negative. Wolf Moon.
E, Wilczynów.
Tak.
<laughs> e, może chcesz, Palec, coś powiedzieć jeszcze o numer?
Jest.
No cóż mogę powiedzieć, no na pewno myślę, że dla jakby miłośników naszej jakby teraz muzyki z tej, z, no z pierwszej i, i póki co ostatniej płyty, to może być trochę zaskoczenie, bo nieco staramy się odejść od stylistyki obranej na, na pierwszej płycie.
W kierunku?
Wiesz co, no trudno powiedzieć. Ja mogę powiedzieć generalnie, jakie, jakie, przy, znaczy, jakie miałem inspiracje, które jakby, na których się oparłem, w sumie, które wyniknęły jakby w trakcie, jak tam wymyślałem jakieś numery, no to było trochę Killing Joke, e, trochę, trochę, trochę doomowych e, tematów, trochę,
Tak, jestem za. Ale doomowych Candlemass? Czy doomowych?
niekoniecznie, bardziej myślę, że może bardziej, bardziej Pentagram.
O, more, even more retro. Yummy.
No ale już jakby mówiąc krótko, trochę wychodzimy z siedemdziesiątych lat i kierujemy się chronologicznie w stronę osiemdziesiątych.
Okej. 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 To teraz mam zapytanie w takim razie. Tak się kierujemy w stronę lat osiemdziesiątych.
To, ym, bo siedemdziesiąte wszystko rok, cymesik, ale na przykład dla wielu ludzi i dla mnie też, jak pierwszy raz słuchałem, bardzo ym, ulubionym fragmentem u was jest ym, thrash metal y, w jednym z utworów. Czy istnieje szansa na więcej szybkich temp i takich wstawek? I skąd to się wzięło w ogóle? Bo to tak trochę, nie powiem z czapy, ale trochę z czapy do całej reszty.
No, wzięło się stąd, że thrash metal rules. <laughs>
To prawda. Zgadzamy się.
E, chyba na tej nowej epce jest mało stosunkowo takich klimatów, ale ja myślę, że one będą wracać jak bumerang, no bo gdzieś mamy to w D N A i po prostu nie uciekniemy od tego.
Good.
Jak sądzisz?
No zdecydowanie. Właśnie jak teraz próbuję sięgnąć pamięcią do tych numerów takich, co mamy sobie demo ponagrywanych z próby na, no już pomijając epkę, bo właściwie już teraz zaczynamy pracować nad, nad drugą płytą.
Mhm.
Myślę, że w tak w siedemdziesięciu procentach muzycznie to ten materiał jest jakby tak praktycznie już ogarnięty. Yy, czy thrash metal? Myślę, że znajdą się jakieś zadowalające cię fragmenty.
Mniam, mniam.
Ale to też będzie na zasadzie takiego po prostu smaczku, wisienki na torcie, a, a nie regularnego thrashowego numeru.
No tak, rozumieć. Przypra- przyprawa.
Przyprawa.
Tylko przyprawa do kawałka. No dobrze. To jeszcze teraz będzie pytanie osobiste do... E, kilka pytań. Mario Droga, e, bo przedstawia się ksywą. Po pierwsze, dlaczego tu ja szmaragd?
Wiesz co, no tutaj nie ma jakiegoś fascynującego backstory związanego z filozofią jakąś moją życiową. Po prostu jecha- jadąc na pierwszy nasz koncert poza Warszawą, mijaliśmy szkółkę leśną, która nazywała się Tuja Szmaragd i inne iglaki.
<laughs>
I uznaliśmy, że to jest zajebista nazwa na zespół, jakiś funkowy w ogóle, ale że funk na razie chyba nie jest w planach, <laughs> to stwierdziłam, że zaadoptuję to na swoją ksywę.
Lovely. Tak.
Kojarzy mi się to z jakąś, wiesz, taką szaloną, kurde, wróżką w namiocie cyrkowym, której dajesz po prostu dwa złote za wróżbę i...
Okej. Panie piękny kawalerze.
Tak, i właśnie taka ta, tania magia z przymrużeniem oka, myślę, że dosyć dobrze pasuje <laughs> do, do
Okej. Idealnie.
Wesołego, objazdowego, taniego, wesołego miasteczka.
klimatu. Tak, które, które są najbardziej przerażające, wiesz, ze wszystkich.
Perfekcja. Powiedz ty mnie teraz, e, bo w swoim przypadku to jest jeszcze wesoła podróż e, e, przez gatunki. Powiedz ty mnie, e, jak się podróżowało z grania hitów e, Pina Procabili, najlepszych na świecie, do poważnej muzyki o diable.
Słuchaj, u źródeł wszystkiego leży to samo. W sensie, gdyby nie było y, takiego prymitywnego czarnego bluesa, to nie byłoby i metalu po prostu. Cokolwiek, czy komuś się to podoba, czy nie.
Varg, Varg Vikernes nie byłby zadowolony z tego stwierdzenia.
Tak by było. Nie byłoby, ale, ale jednakowoż jego kawałki zagrane po surfowemu brzmią po prostu perfekcyjnie.
Tak, to idealne.
Tak jakby zawsze tak było. Więc może się z tym nie zgadzać, ale jednak.
Black metal is just surf rock with distortion.
Tak, więc szczerze mówiąc, yy, szczerze mówiąc, bardziej to była przesiadka, wiesz, jakby klimatu yy, poetyckiego w tekstach, natomiast wokalnie wcale to moim zdaniem nie leży bardzo daleko.
W końcu... Nie, znaczy, zabawne, chciałem to powiedzieć. To jak tak sobie odsłuchałem niektóre, to nie jest specjalnie różne.
Powiedz ty mnie, ym, a kiedy zaczniecie grać polski rock gotycki a la Closterkeller, wokale są odpowiednie, wszystko jest tak jak trzeba, słucham ciebie.
Kochany, no ucięłabym ci jajka, ale trochę mi szkoda, bo myślę, że jeszcze zrobisz z nich dobry użytek w życiu. I na tym zakończmy tę <laughs> opowieść.
Dobrze. A teraz, a teraz też odrobina e, zabawnych rzeczy, ponieważ wszyscy, wszyscy wiedzą i to też odmieniają w recenzji, że jesteś osobą szkoloną muzycznie i nie tylko, szkoliłeś się też na koloniach muzycznych. Posłuchaj, teraz będzie zabawna opowieść o wywiadującym także. Moi drodzy, co to były kolonie muzyczne i dlaczego były bardzo dobre i, dla, i dlaczego, jaki mają związek ze mną? Powiedz, powiedz ludziom.
Tak, więc jakieś parę lat temu okazało się, że my się ze Zdanem znamy od dzieciństwa, bo jeździliśmy na te same wczasy, na takie muzyczne kolonie. Tyle tylko, kochany, że nigdy nie byłeś trzeźwy na tyle, żeby opuścić domek.
To prawda.
<laughs> Więc nie mieliśmy okazji się tam poznać.
Absolutnie się z tym zgadzam. O tyle, na ile pamiętam, je, tak było.
Pamiętasz nic, to tego mogę być pewna.
Słuchaj, jestem jak Lemmy. Jak Lemmy powiedział, lata siedemdziesiąte były najlepsze. Nic z nich nie, zap- nic z nich nie pamiętam i nigdy ich nie zapomnę. Tak. I to jest dobre motto tych kolonii. Nic z nich nie pamiętam i nigdy ich nie zapomnę.
Punkty nieśmiertelności Zdana są wysokie, nie wiem skąd je bierze. <laughs> W każdym razie legendę swoją zaczął tworzyć już jako wczesny nastolatek i tutaj ja jestem świadkiem tego.
Jako Torin dębowa flaszka po prostu
Tak. <laughs> Dokładnie.
występuje często w różnych miejscach.
Postawimy ci świątynię kiedyś. Na pewno będzie tam leciała dobra muzyka.
Tak, tak, tak.
To, to tego jesteśmy pewni.
Dokładnie. I będzie podpisane hołdem człowiekowi pół człowiek, pół litra.
Tak, także znamy się rzeczywiście z czasów bardzo dawnych, ale tak jakbyśmy się nie znali. Potem e, zdaje się przed laty może pięciu e, malaty zaprosiłeś mnie chyba na wywiad jakiś komiksowy i wtedy żeśmy się poznali na nowo.
Coś takiego. Tak, yy, jak, tak jak prowadziłem audycję w Radiu Praga. Tak było. A potem, a, po, a reszta jest milczeniem. <laughs> A reszta, moi drodzy, tak, tak, dokładnie.
A myśl, myślę, że jeszcze dużo gadki przed nami.
Powiedz ty mnie jeszcze, yy, tekściwa. Inspiracje rozumiem, że szeroko, yy, daleko, poezja, nie poezja. Oczywiście wszyscy odmieniają Bolesława Leśmiana wszystkie przypadki. W tym przypadku, ale rozumiem, że w tym przypadku, ha, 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 że nie chodzi tylko o Bolesława Leśmiana, tylko szeroka jest gama twoich inspiracji, udziel trochę o uchyl rąbka tajemnicy.
Tak, ja w ogóle y, totalnie od pierwszej chwili powiedziałam Palcowi, że chciałabym śpiewać po polsku, bo myślę, że śpiewanie po angielsku dla kapel y, innych i, i gości, i fanów z Warszawy jest trochę lame <laughs> i pójdzie w niepamięć zaraz. I myślę, że y, nie, no myślę, <laughs> myślę po prostu, że będzie duży comeback śpiewania w swoich ojczystych językach, bo też są ciekawe po prostu, wiecie, angielski jest super fajny, ale egzotyczne brzmienie, które ma w sobie każdy język, jest też wartością muzyczną samą w sobie, a język polski akurat do, do muzy tego typu się nadaje fajosko, bo jest złowrogi, szeleszczący i w ogóle może trudno by było napisać wesołą piosenkę po polsku, ale akurat do takiego Sturm und Drangu, jaki u nas jest, to pasuje idealnie.
Nie chcesz być jak Acid Drinkers?
E, więc no, inspiracji miałam sporo też i, i muzycznych, bo wiesz, no jednak Roman gdzieś tam zasiał we mnie to ziarno, i które cały czas kiełkuje. E, nie ma kata bez Romana, to wszyscy wiemy. Um, tak, nie wiem, jak możemy być niecenzuralni, więc nie będę komentować dalej, ale, ale wszyscy wiemy, o jaki organ chodzi.
Luczyk, ty... No. Nie, nie, to by sobie, to wszyscy wiedzą, co sądzimy na temat Luczyka.
Um, Leśmian oczywiście jest, wiesz, jest, jest maestro e, wszystkich cienistych, oślizgłych tematów i e, bardzo pięknie pisze o trupach, co jest cenną inspiracją.
Jawol?
Um, ale nie tylko. Um, najbardziej mnie inspirują, ohydne słowo, ale na razie nie ma lepszego zamiennika. Myślę, różne paskudne stwory zamieszkujące głębiny morskie i y, porosty i mchy. <laughs> No i oczywiście seks i śmierć, bo cóż,
No, ale z, ale z autorów mnie coś powiedz.
z autorów jeszcze.
Tak.
Um, <laughs> tak, to też wspaniały poeta.
Robert Frost. Tak.
Um, kto jeszcze pisał zarąbiste teksty?
Charles Bukowski. <laughs>
Wiesz co, no trochę mi się marzy zrobienie na przykład tak po, po Kingu Diamondowemu jakiegoś takiego epickiego koncept albumu, ale to muszę do tego dorosnąć jeszcze chyba trochę.
Koncept albumu. Po polsku.
No ale tak, takie, takie klimaty jak u Kinga, który zresztą jest moim ukochanym, wspaniałym.
Koncept album Leszy. E, rozumiem w ten sposób.
Ja tylko chciałem dodać, bo y, Maria jak mało kto doskonale sobie radzi z językiem polskim, y, oczywiście y, przekładając to na tekst, bo trudno jest napisać moim zdaniem niebanalny, dobrze brzmiący w języku polskim tekst.
Tak. Amen. To jest, to jest kłopot.
I jest naprawdę niewielu wokalistów, którzy to potrafią. A dla mnie rzeczywiście jakby no, próba śpiewania po angielsku, no to to jest jakimś kompromisem dosyć dużym. Nie?
Poza tym jest jeszcze taka sprawa, jakby się niektóre teksty przełożyło z angielskiego na polski, to by wyszły takie, takie kosmosy, takie kosmosy by były. Panie kochany.
To prawda, w, pa- w paru miejscach wi- Wilczynów czyli Wolf Moon podciągnęłam. Nie, nie, nie powstrzymałam się.
No.
A jeszcze dodam tylko, że inspiracja jest jedna ciekawa tekstowa na epce, która nadchodzi, ponieważ jest numer pod tytułem Metabunkier yy, i oparty jest o wątki z kasty Metabaronów, mojego ulubionego komiksu.
Mm, I like.
Także myślę, że co, co nie po niektórzy nerdy będą mieli frajdę.
Kiedy inspiracja komiksem Kruk?
Wiesz co? Tak, bo ja mam wydawnictwo komiksowe, Planeta Komiksów i Zdanu tłumaczył dla nas Kruka. Fenomen tego komiksu jest dla mnie nieco nieodgadniony, nie powinnam tak mówić jako wydawca, <laughs> jednak Jest to ważne dziedzictwo kulturowe, ale jest pretensjonalny w sposób potworny.
Znaczy, dobrze, to dobrze, bo akurat to słusznie, dlatego że Obar, Obar tam poleciał po prostu w bardzo niskiej linii oporu.
I chyba nie będę pisać <laughs> inspirowanych krukiem tekstów. Nie, natomiast jakby to, to, co jest w tym komiksie super cenne i też co jest cenne, co po niektórych też kiepsko napisanych, ale silnie wybrzmiewających tekstach i w metalu, to jest pewien poziom obsesji, który nie maleje po prostu, a raczej rozkwita.
Tak, raczej rośnie.
I jakby ta konsekwencja, wiesz, w brnięciu w swoje obsesje i oplątywanie się nimi, obserwowanie, jak ten pyton się zaciska na tobie coraz ciaśniej, jest super, nie? I, i dużo po prostu niedojrzałości ja jestem w stanie wybaczyć, widząc coś takiego. Tak samo jest z Lovecraftem.
Nie wiem jak to... Nie wiem jak to... O, tak samo jest z Robertem Howardem.
Tak, to prawda.
Nie wiem jak to jest, jak się pyton na dziecka na mnie ciaśniej, ale może się kiedyś dowiem. W każdym razie e, jeszcze mam zapytanie, słuchajcie, jak podchodzicie do tego, że co i rusz, jak to widzę gdzieś wspomniane, to jest ohydnie, znaczy nie mówię, że to źle, bo to ja uważam, że w ogóle Wij to jest pięć plus i no, mesik będziemy chwalić, e, ale nahypowani okrutnie. Co chwila widzę jakieś takie stwierdzenia, nowa wschodząca gwiazda polskiej sceny metal, e, nowy, nowy hit retro-rockowy polski, no i, i tak dalej, i tak dalej. Co jakiś czas ten. Czy, czy, czy ten hype w ogóle ma jakieś przełożenie na wasze uczucia wobec tego? Znaczy, czy macie jakiś w ogóle stosunek do takich, do takich, do takich kawałków głodnych?
Wiesz co, chyba bardziej widzisz ten hype niż ja, ale bardzo się cieszę, że taki jest odbiór.
Aha.
Ja jestem oczywiście zawsze głodna jako próżna lafirynda <laughs> komplementów, <laughs> więc absolutnie mnie to nie jakoś...
<laughs> Słuchaj, ja mam kanał na YouTubie, w którym się wypowiadam. W porównaniu do mnie jesteś skromną pensjonarką.
<laughs> Tak, to prawda. Ale może, wiesz, nauczysz mnie trochę.
Ta, o Boże.
Także absolutnie mnie to nie deprymuje, wręcz przeciwnie, wiesz, człowiek robiąc coś zawsze się styka też i z tą drugą stroną, z falą krytyki, żeby nie zwariować, to dobrze jest mieć dopompowanie w postaci hype'u.
Ktoś was skrytykował, naprawdę?
Um, tak, no wiesz, zdarza się.
Dostaliście jakiś hejt?
Nie, nie każdy jest gotów na obecność samicy w zespole grającym ciężką muzykę.
A, a seksizmu, seksizmu naszego poprzedniego daj nam panie.
Eee...
To tak naprawdę to ciężka droga na początku była, bo ja pamiętam, jak nagraliśmy demówkę i na razie tak testowo gdzieś po jakichś znajomych, po kimś puszczałem komuś, to reakcje były takie... No, no wiesz, palec, muza spoko, nie?
A, już widzę, gdzie to podąża.
No.
Już widzę, gdzie to podąża.
Wiesz, i potem nagle jakby zaczęliśmy grać więcej koncertów, nagle jakby trochę, jakby rozpoznawalność zespołu trochę wzrosła i tak dalej, to nagle jakby się trochę jakby to zmieniło, nie? Mam, mam na, wiesz, to jest też kwestia, że może też trafiliśmy do zupełnie innych ludzi, nie?
Bardzo prawdopodobne.
I którzy jakby absolutnie rozumieją w ogóle, o co tam nam chodziło w przekazie.
Ja się też spotykam parokrotnie, spotkałam z tym, że ktoś nie był przekonany po samym albumie, ale przekonuje się live i absolutnie nie dziwi mnie to, bo szczerze mówiąc dla mnie nagrywanie to jest zło konieczne. Ja jestem stworzeniem koncertowym, jakby to mnie jara i, i po to gram, nie?
Zresztą my jak nagrywamy, to nagrywamy płyty na tak zwaną setkę. Nie, nie, nie tam nie bawimy się w żadne ślady, cyzelowanie, jakieś wyrównywanie. No po prostu jak gramy, to jest takie jakby w sumie bardziej precyzyjne od, od, odwzorowanie próby czy też koncertu, nie?
Wiesz, jaki kasus jest live versus płyta, bardzo podobny do waszego, który grał wczoraj? Night Demon.
Super zespół.
Mega zespół, tylko na płycie byś nie powiedziała, że jest taki mega zespół, jak jest. A potem chodzisz na koncert i jest co tu się, co tu się od y, New Wave of British Heavy Metala?
I kopara w dół.
I, kopa, i kopara jest wtedy...
Ja, ja wolę to, nie? Zdecydowanie dla mnie muza y, powinna się bronić live i powinno się ją nagrywać tak, żeby móc to odtworzyć, co wydłubałeś w studiu na scenie, ale to jest moje zdanie, może trochę takie oldschoolowe, no cóż począć.
No, ja, znaczy słuchaj, taka muzyka, taka muzyka powinna przede wszystkim się sprawdzać na żywo. To o to tu biega. No dobrze, to powiedzieliście coś o drugiej płycie, coś się tamten, to kończąc już tutaj teraz e, nasz cudowny wywód i spotkanie, jakże urocze i e, śliczne, proszę powiedzieć coś o drugiej płycie, proszę powiedzieć, e, jakie są plany, jakie są koncerty i w ogóle wypowiedzieć się do słuchaczy What the Fuzza i oglądaczy. The floor is yours, proszę.
No więc tak, epeczka wkrótce nosi tytuł Przeklęte wody, a materiał na drugiego longplaya powstaje bez bólu. <laughs> Myślę, że w przyszłym roku ukaże się longplay, ale którego miesiąca jeszcze nie będę w stanie powiedzieć. Natomiast miejcie oczy, uszy, dziury w tyłkach, waginy oraz trzecie oko, wiadomo gdzie, otwarte szeroko. I uważajcie.
No trudno tutaj cokolwiek dodać do, <laughs> do tej wypowiedzi pięknej. Ja mogę tylko powiedzieć, że tak naprawdę epka będzie taką nie do końca zapowiedzią tego, co będzie na płycie. To epka jest jakby takim jednorazowym wybrykiem, który może częściowo z jednym numerem trochę jakby nawiązuje do tego, co będzie na płycie, natomiast płyta będzie, zapewniam, zupełnie inna.
No to moi drodzy, to był What the Fuzz Podcast, ja byłem Zdan, a to była wschodząca gwiazda sceny polskiej metal, zespół wij. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Do widzenia.
Na razie.